Hejka, tu Lenka. Dzisiaj mamy dla Was niespodziankę z czarowaniem. Moim asystentem będzie Tuluś. Asystencie Tulusiu, proszę o pierwszy rekwizyt.
Już się robi, Lenka. Pierwsze idzie jabłuszko. Od, odsuwam się. Okej.
Abracadabra.
Wow! Hej! To ja! Świeżak, Antek! O, Lenka! To, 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 to coś mi tak swędzi na czole.
O, została ci naklejka.
Naklejka z jabłka, o nie! Hejka, jestem Antek, przywódca gangu świeżaków. Super sprawa, witajcie dzieciaki. Teraz będę u Lenki, mieszkał w domu. Ha! Narka!
Dziękuję. Tulusiu, proszę o następny rekwizyt.
Już się robi. Proszę bardzo.
Abracadabra.
Wow! Jestem ja, Truskawka! Królowa gangu, tak! Mam super kondycję, dużo witaminy C. Jestem mega odporność, wow! Hejka dzieciaki! Cześć Lenka!
Cześć!
Super, będę mieszkać u Lenki. Siema Tuluś.
Tulusiu, proszę o jeszcze następny rekwizyt.
Już się robi, Lenka, proszę, oto jest kolejny rekwizyt.
Abracadabra.
Wow! Hejka dzieciaki, jestem Piotrek, Pieczarka, super silny, mam dużo witaminy D. Jestem mega, mega silny. Cześć Lenka.
Cześć!
Hejka Tuluś. Będę tutaj u niej mieszkał w domu. Hej!
Tulusiu, proszę o jeszcze jeden rekwizyt.
O! Wielkie to trochę.
Mam ci pomóc?
Tak, proszę, hał, hał. Postaw sobie tutaj.
O.
No super.
Abracadabra!
Bam! To ja! Broku Bartek! O tak, taki jestem super luzak. I jest tu mi świetnie u Lenki. Jestem krzepki i mocny. Hej! I wyluzowany.
Tulusiu, proszę o następny rekwizyt.
Proszę bardzo. Uhuhu. Jest rekwizyt.
Abracadabra!
Cześć! Jestem Marchewka Marysia, specjalistka od, witami- od witaminy A i super cery. Cześć Lenka.
Cześć!
Hej. Siemka Tuluś. No, hej dzieciaki. Będę tutaj teraz z Lenką mieszkać w domu, u niej w domu. He? I będę u was w filmikach. Hej, hej.
Tulusiu, proszę o jeszcze następny rekwizyt.
Proszę bardzo, Lenka. Już ci podaję.
Abracadabra!
Hejka, dzieciaki! Jestem Gruszka Gosia! Jestem najmądrzejsza w gangu. Naprawdę. Witaj, witaj, Lenka.
Witaj, Kruszko Gosiu!
Witaj, Tuluś. Hej! O! Hejka, hoppa!
Tulusiu, proszę o jeszcze jeden rekwizyt.
Już podaję, proszę bardzo. O, jest. Proszę.
Abracadabra!
Bum! Jestem Śliwka Sabinka! Witajcie, dzieciaki! Hu, miło was tu widzieć. Jestem super opanowana i cierpliwa i pogodna. I to ja łagodzę kłótnie w gangu. O tak! Cześć, Lenka!
Cześć! Cześć, cześć!
Hejka, Tuluś! Hejka, dzieciaki! Hoppa!
Asystencie Tulusiu, proszę o ostatni rekwizyt.
O, proszę, Lenka, już podaję. Mhm, jest. Ho, ho.
Abracadabra!
Wow! O, o, hejka! Ktoś tu jest? Halo, halo! Ej, ej! Ej! Pomidor! No, no, obróć się, no, pomidor! Halo! Bartuś? Słyszę cię! To jest Grywusio, gdzie się schowałeś? Please, tylko się obróć! U? O, o, witajcie! O, dzieciaki, ile was tu jest? O, a cześć, o, ty jesteś Lenka, tak? O, super! O, jestem też członkiem gangu, jest, mam super humor, jestem fajny gość, naprawdę. Mam dużo, dużo też energii. O, i będę tutaj występował. O, o, super! Hoppa!
Oto mój cały gang świeżaków. Teraz powiem imiona. To jest truskawka Tosia. To jest brokuł Bartek. To jest pomidor Patryk. A to śliwka Sabinka. To jabłko Antek, gruszka Gosia, pieczarka Piotrek i marchewka Marysia.
Wow, super, super! Ekstra! Hej, hej! Hej! Hejka! Wow! Super! Będziemy tutaj teraz często!
Jak się Wam podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Wkrótce kolejne filmiki ze świeżakami.
Tak, tak, będziemy występować, super! Dajcie łapkę w górę! I subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Hej, hej!
Pa, pa!